No cześć, witam was ludziska bardzo serdecznie w tym niestety nieco smutnym odcinku z Mount and Blade Bannerlord. Mianowicie najprawdopodobniej po ostatniej aktualizacji nam się spieprzył save, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje. E, Już próbowałem nagrać odcinek kilka razy, ale co jakieś, wiecie, trzy do pięciu minut e, podczas e, tak naprawdę wędrowania po mapie kampanii, niestety, ale wyskakuje nam crash. Nie wiem, jak to ominąć. Myślałem, że to jest za, sprawie, za sprawą modów, aczkolwiek no tutaj jak sobie czytacie logi, no tutaj nic nie wynika, że to jest problem moda. Już się bawiłem, wiecie, wyłączenie modów, ale wtedy niekiedy jest jeszcze gorzej, bo nawet sama gra nam się nie chce odpalić, gdyż e, save jest niekompatybilny. No i co, słuchajcie, ludziska, nie wiem, no rozważam taką opcję, że odinstaluję sobie grę, wyczyszczę sobie wszystkie pliki, e, no i wtedy już powinno być dobrze, no ale niestety save nam wtedy się usunie. E, nawet jeśli by się nie usunął, to i tak nam nie odpali, bo no wiecie, wszystko już będzie wyzerowane, więc rozważam poprowadzenie tej kampanii od nowa. Dajcie znać, co wy na to, no bo mm, troszkę już na tym siedziałem, próbuję nagrać ten odcinek naprawdę od jakiejś, nie wiem, godziny. No i niestety nie wychodzi. Ewidentnie właśnie po tej aktualizacji coś zmienili, co niestety tak naprawdę blokuje nam dalsze prowadzenie tej kampanii na tym właśnie save'ie. No nie wiem, słuchajcie, nie wiem, lipa, lipa naprawdę. Dajcie znać, czy chcemy prowadzić kampanię od nowa. Mi się, według mnie oczywiście jak najbardziej byłoby to możliwe. Dla mnie nie ma żadnego problemu, żeby od nowa zacząć kampanię, bo wtedy po prostu nawet w lepszy sposób sobie bym to, bym to poprowadził. No nie wiem, słuchajcie. Słaba sytuacja. Dajcie znać w komentarzu, ja oczywiście poczytam, jeszcze postaram się jakoś to rozwiązać, ale no już troszkę nad tym siedzę, no i dalej naprawdę lipa, więc dajcie znać, no hej hej, do usłyszenia.